Kamienica narożna w stylu modernistycznym z końca XIX wieku. W kamienicy zachowały się elementy sztukaterii na sufitach pomieszczeń mieszkalnych, piece kaflowe, stolarka okienna i drzwiową z klamkami, szyldami oraz balustrady bocznej klatki schodowej. Dom narożny odbudowany w 1960 roku z naczółkiem od strony elewacji frontowej. Kamienica z początku XIX wieku, odbudowana w 1957 roku. Elewacja dwuosiowa. Kamienica z tego samego okresu. Elewacja pięcioosiowa. Kamienica narożna z początku XIX wieku. Po odbudowie stanowi jedną całość z dwiema poprzednimi kamienicami. Brama wjazdowa od ulicy Kramarskiej. Budynek z XVI wieku przebudowany w XVIII wieku. Odbudowany w stylu klasycystycznym w 1952 roku. Trzy XVI-wieczne domy przebudowane w 1906 roku i połączone w jeden budynek. Odbudowane w 1950 roku. Dawny spichlerz z XVIII wieku przebudowany w 1868 roku na dom mieszkalny. Kamienica z XVI wieku odbudowana w 1949 roku z elementami baroku. Zachowane gotyckie fundamenty. Kamienica zestawiona z dwóch brył. Do korpusu głównego od zachodu przylega wąskie skrzydło równej wysokości, ale występujące przed fasadę i znacznie krótsze. Kamienica z drugiej połowy XVIII wieku odbudowana i przebudowana w 1958 roku. Budynek z XVII wieku, przebudowany gruntownie w XIX wieku. Zachowane barokowe piwnice. Kamienica z zachowanymi XVI-wiecznymi fundamentami i sklepioną piwnicą. Wyższe kondygnacje z początku XX wieku. Na XVI-wiecznej gotyckiej piwnicy odbudowano dwa domy stanowiące we wnętrzu jedną całość. Budynek z końca XIX wieku na miejscu XVI-wiecznej zabudowy. Całkowicie przebudowany na początku XX wieku, odbudowany po zniszczeniach wojennych w latach 1945-1950. Budynek na XVI-wiecznej parceli, gruntownie przebudowany na początku XX wieku.